Siemano widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Robloxa w historii tego kanału. Słuchajcie, jak wiecie, Roblox niedawno wystrzelił w górę, tak samo jego tryby właśnie tutaj. Akurat jesteśmy na trybie Steal Brainrot, tak? Ukradnij Brainrota, na pewno kojarzycie, bo chyba nie ma osoby, która by w to ostatnio nie zagrała. Ze mną jest, jak widzicie, Rafa, siema stary.
Siemano, siemano, słuchajcie, ja wam powiem na samym początku, że ja pierwszy raz jestem na tym trybie, pewnie tak jak Zakrzak i nie mam zielonego <laughs> pojęcia, o co tutaj chodzi. Z tego co wiem, to właśnie są jakieś brainroty, które trzeba kraść, więc Zakrzak, dawaj e, tutaj już mi tłumacz, co ja mam robić, ja będę dzisiaj e, tutaj Zakrzakowi pomagać.
Słuchajcie widzowie, ja totalnie nie byłem również na tym trybie, więc to jest pierwszy raz, jak jesteśmy na nim tak naprawdę oboje i każą nam kupić...
Nubini Pizzanini.
Ej, mnie to trochę rozwala, nie? Te nazwy. Mamy Nubini Pizzanini, widzowie, i ja mam go kupić i go kupiłem.
Nubini Pizzanini.
On idzie do mojej bazy. Ty, ale w ogóle ja kupiłem golda, a ty kupiłeś chyba zwykłego, tak?
Właśnie u mnie jest e, Nubini Pizzanini, to jest e, jeden dolar na sekundę, kosztował chyba dwadzieścia pięć, tak, bo miałem tutaj stówkę i on już mi zarabia pierwszą kasę, więc ja sobie kasę zbieram, a widzę, że ty możesz zamknąć bazę. Jak ty to zrobiłeś? Halo, proszę tutaj mi powiedzieć.
Stary, a spróbuj wejść, co się z tobą stanie. Czy ciebie chyba cię przepołowi, co? Tak mi się... A nie, bo w innych tajkunach tak to działało, pa, ja mogę odblokować. Trzymaj dla friendów, o, proszę bardzo. Ty, a zobacz, czy możesz mi ukraść tego Nubiniego Pizzaniniego.
Nubina Bombani.
Ej, stary, ja go wynoszę, ja go wynoszę, lecę do siebie, <laughs> słuchajcie, dołóżmy go tutaj. Ej, zostaw mnie, ona mnie pał, mnie pał.
Dobrze, dobrze, ty ona... Ej, koleżanko, jaki ty masz nick? Czekaj, Cze jaki ona ma nick? Siema, ty ona mi pomogła, stary.
Ty, ale nie wiem, czy ty to widzisz, można odblokować... <laughs> Ale czemu mnie? Czemu? Dobra, dawaj Zakrzaka, dobrze, <laughs> let's go. To jest dobre.
Czekajcie, ja muszę jedną rzecz sprawdzić, widzowie. Nubini Pizzani...
Nubini Pizzanini.
Otwórz tą bazę.
Słuchajcie, koniec odcinka, koniec odcinka, ja zabieram sobie tutaj drugiego, let's go.
Nubini Pizzanini.
A ty w ogóle możesz jakoś wejść, czy nie?
No właśnie, ty, musisz mi odblokować, musisz mi odblokować, wytestujemy, jak działa krad...
Ty możesz jakoś wyjść?
Aha, ty mi ukradłeś mojego Nubini Pizzanini, stary.
Dobra, czekajcie, już tutaj otwieram dla y, Zakrzaka, proszę bardzo, otwieramy to, let's go, chyba jest, proszę bardzo, ale czemu ty, czemu ty mi kradniesz? Dawaj, ukradniemy komuś tutaj, y, na przykład tej, co nas z pałki wali, halo, co to ma być?
Dobra, ale poczekaj, w momencie, kiedy ja ci ukradnę, to ty tra... Aha, to ty tracisz, stary.
Nubini Pizzanini.
Dobra, Rafa, w dzisiejszym odcinku, widzowie, naszym celem jest kradnięcie ludziom.
Nubini Pizza.
I teraz tak, ja na przykład wynoszę, a ty nawalasz gościa z pałki baseballowej, żeby on padł. Ja wtedy kradnę tego brainrota.
Ja tutaj będę łapać od razu, żeby Zakrzakowi tutaj e, nic nie zostało, <laughs> że tak powiem. Ej, gościu, uciekaj mi stąd, uciekaj. Co ty tu masz fajnego? W ogóle masz coś fajnego?
Rafa, chodź na akcję, chodź na akcję, chodź na... Ty, czekaj, czekaj, musimy zobaczyć, kto będzie poza bazą. Tylko ja widzę, że tutaj każdy mocno pilnuje tych swoich brainrotów, nie? Ja w ogóle nie mam bazy <laughs> zablokowanej, muszę ją zlokować. I musimy naprawdę przyczaić się na kogoś, kogo niby... Cho, chodź, chodź, ta babeczka wyszła, czekaj, czekaj, czekaj. A, ta w czapce, ta w czapce, stary. Dobra, trzydzieści dziewięć robuxów, chłopie, ja to, ja to normalnie robię. Cyk, unlockuję, okej. Chłopie, i kradnę jej tą balerinę cappuccinę. Dobra, chroń mnie od niej.
Ballerina Cappuccino.
<laughs> Chłopie, ja tu korzystam z okazji, ja tu korzystam z okazji i wnoszę, już ci pomagam. Da, proszę bardzo, mamy go.
Rafa, Rafa, mam balerinę. Ej, dobra, ten tryb jest dziwny, widzowie. Ukradłem jakiejś babce balerinę cappuccinę, która kosztuje sto tysięcy. I to mi się podoba, no tak to ja mogę grać. Koleżanko, co tam słychać u ciebie? A co żeś ukradł? Ukradłeś coś?
Ej, no ukradłem, ale ja się źle z tym czuję, ja się źle, źle z tym czuję, czekaj, ja i, i zaś, aha, to się da tylko sprzedać. Ja jej otwieram bazę, naprawdę ja się źle z tym czuję, gdzie ona jest? Halo, musisz tu wrócić.
Widzowie, cicho, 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 widzowie, cicho. Rafa, pa, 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 co ja mam?
No, widzowie, cały zakrzak, ja chciałem oddać, ja chciałem oddać, a zakrzak mi ukradł, nie? W sensie, nie, no tak nie wolno, tak nie wolno, dobra, ja zaczynam tutaj od zera.
Ogółem tak, ja mam trzydzieści...
Fluri flura.
Fr...
Trippi troppi.
Tripitro... Ty, ile ty żeś nakupił tych ziomeczków do siebie?
Opie, ja tutaj nie próżnuję, zobaczcie, jak tutaj już zarabiamy pierwsze pieniądze. Tylko co ta dziewczyna, gdzie ona jest? Zamknęła bazę, ale już chyba... Czekajcie, a może było coś lepszego?
Ballerina cappuccina.
Mo- mogliśmy może coś lepszego zabrać, nie?
Ej, weź tam zobacz, co ona ma. Stary, zobacz, co ona ma, zobacz, co jest najlepsze, a ja ją tutaj nawalam, nie? Jakby co, pa. Ale weź zobacz, co ona ma w bazie i okradamy ją znowu, stary. A, ona dostała, ona leży aktualnie.
Właśnie ja tak staram się tutaj zobaczyć, co jest najlepszego. No mamy tutaj za y, sto tysięcy, pięćset tysięcy, dwadzieścia dwa, dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia dwa. O, tu jest, ej, milion tu jest, mityczny.
Bombini Guzini, dobra, ona, no patrz, ona już tutaj wie, że my coś kombinujemy. Rafa, ja znowu jak coś odblokuję tą bazę za Robuxy, jak jej nie będzie, to kradniesz tego Bombiniego, tak, tak robimy, dobra? Patrz, tylko ona te... Ty, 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 dawaj, kradniemy jej! O nie, coś kradnę. Nie, nic nie ukradnę.
Ty, posłuchaj, ona bazę zamknęła i ty chyba teraz z tego nie wyjdziesz. I ja ci kręcę. I ja proponuję, dobra, zostawmy ją, <laughs> mi naprawdę, mi, mi jest źle z tym, ja bym jej to wszystko oddał. Da się w ogóle jakoś oddać to? Ja nie chcę tego mieć w swojej bazie. A, bo niektóre są moje w sumie. Lecę po to, da się coś to wziąć.
Słuchaj, ja się zastanawiam, jak ja na razie mogę wyjść z jej bazy. Ona za trzy... Dobra, ja się chowam, ej, ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam po prostu. Być może ona mnie nie zobaczy, że ja stoję w narożniku. Ty, u niej w bazie to jest jakaś zadyma, nie? Ja jej trochę współczuję. Ej, ona mnie chyba nie widzi. Ja tu zaraz coś zawinę, stary.
Ja tutaj mam właśnie jakiegoś free spina. Yy, dobra, lecimy. Dostałem dwadzieścia pięć tysięcy, let's go. Zawsze coś i biorę tutaj. Kto idzie, to go biorę.
Ta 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 sahur.
Proszę bardzo.
Bombini Guzini, biorę go na ba...
Spinina bombardini. Bombomini.
Ja cię kręcę. Rafa, weź ją atakuj, weź ją atakuj, bo ja mam Bombiniego Guziniego najlepsze. No i tak to się, widzowie, robi. Bombini Guzini, że tak powiem, u mnie w ekipie, tak? Ty, nie, nie, nie rób tego, nie rób tego.
Czekaj, bo ja patrzę, co tu można najlepszego wziąć. A tu patrzę, co można wziąć najlepszego.
Bombomini Gussini.
Let's go, lecimy. Ja mam tu dla friends. No nie, no, no nie. No sam ukradł, a mi już nie da, nie? Sam ukradł, a mi już nie da, skubany.
Ej, ale zróbmy tak, ja sobie czek, ale wiesz, ile to daje kasy? Dobra, teraz musimy tobie coś za... Ty, ile ty masz fajnych rzeczy, co ty, co, co ty tu masz? Ale ty masz Sfininia bomb... Dobra, ja nawet nie wypowiadam tych nazw, to jest, to jest mocno odklejony tryb, że tak to ujmę. Ale ten Bombini Guzini, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy on jest mocny, ale to jest mityczny, więc na pewno jest mocny.
O, ogólnie sprawa wygląda tak, że ja tutaj trochę zarobiłem kasy, staram się jeszcze kogoś tutaj... Z... Aha, pięć tysięcy mam, staram się jeszcze kogoś tutaj, wiecie, złapać, może tego Tripi Tropiego. Aha, aha, dobra, bo ja miejsca <laughs> nie mam, nie zauważyłem, czekajcie, to jest moje, to jest moje. No mamy tu jakiegoś epika, epika, w sumie to wszystko, no zbierzmy kasy i posprzedawajmy te, te początkowe.
Ty, w ogóle powiem ci taką ciekawostkę, że pół miliona kasy kosztuje tysiąc dwieście robuxów, a ja dzięki temu, że ukradłem tego Bombini Guzini, to ja stary pół miliona to robię w moment, to jest mocne. Ogółem, nie wiem, czy widziałeś, ale jest jakiś free spin, poczekaj, ja tu podejdę. Ta, jest spin za darmo, można trafić lawowego, yy, lawowego brainrota, więc kręcę i dwadzieścia pięć tysięcy, słabo.
Brr Patapim.
Ja sobie zakupiłem kolejnego tutaj, tylko on był dosyć tani, czekajcie, coś tutaj dobrze by było za dwadzieścia tysięcy, coś takiego za dwadzieścia tysięcy, niestety za czterdzieści, tysiąc dwieście, dobra, dawaj coś fajnego, cztery i pół, dobra, biorę go, let's go.
Bandito Bobri.
Słuchajcie, uzbierałem milion kasy. Widzowie, milion kasy. Ja jestem ciekawy, czy na przykład ta, e, nie wiem, czy to jest gość, czy dziewczyna, no te, ten gracz Robloxa, czy jest teraz zły, że my mu ukradliśmy najlepszy ten, nie? Tutaj legenda... E, dobra, ty, kradnę kolejną mitykę. Ej, nie gadaj, że mi to się...
Bomba Crocodilo.
Bombardilo krokodilo mam. Dobra, już nie mam, już nie mam, bo wpadłem na kradzieży.
No dobra, właśnie, ale ty tam cały czas możesz zostać z tego, co widzę. Nie da się ciebie wyeliminować, przynajmniej no, y, odrodzenie, klikasz odrodzenie po lewej stronie, dobra, już, już, już wiemy, o co chodzi.
Patrz, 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 mam tego, mam jakiegoś e, bananiniego. Tylko ona mnie nie chce wypuścić z... Weź mnie wypuść, to ja chcę ci tylko ukraść. A pół minuty. Rafa, weź chroń mojego mityka jak możesz, bo ja tu jeszcze trochę zostanę niestety.
U ciebie na tą chwilę baza jest zamknięta jeszcze przez dziesięć sekund. Ja chyba tutaj zamknąć tego nie mogę, bo ktoś ci tu chyba coś będzie chciał ukraść. Let's go, dawać na plecy. Aha, potrzebujesz miejsca, muszę iść sprzedać najpierw. No i Zakrzak się pewnie wróci do tego, do tego czasu.
Nie wrócę, bo ja nie mogę wyjść z bazy. Ja, ja nie wiem, jak wyjść z bazy, bo rebirth to wcale nie jest wrócenie, tylko to jest właśnie, no wiesz co to, odrodzenie, nie? Że masz lepsze te, ale ja chcę wyjść, ja chcę wyjść, wypuść, no nie mogę wyjść ze swojej bazy, czaisz to?
Nic, no to mamy więcej czasu po prostu na to, żeby poprzenosić teraz te zakrzakowe rzeczy. No my tutaj weźmiemy może balerinę cappuccinę, dawajcie, lecimy do siebie, <laughs> lecimy do siebie.
Ballerina Cappuccina.
Zakrzak mnie okradł, no to teraz czas na... czas na mnie.
Dobra, Rafa ukradł twoją balerinę, tylko ja nie mam pojęcia, jak wyjść z bazy tej babki. Ona cały czas mnie... Dobra, koleżanko, koleżanko, weź się ogarnij, dziesięć sekund jeszcze zalokowane, ty też się ogarnij. No ja chcę stąd tylko wyjść, ja chcę po prostu wyjść, chcę być wolny. Wypuśćcie mnie.
Ej, jed, jedna cię trzasnęła z powrotem, a druga zamknęła wtedy. One to się nieźle teamują na nas. X D, czekaj, a da się odblokować? Za Robuxy ci mogę odblokować, jak chcesz, ale no, będzie ci to trochę kosztować.
Ja muszę... trzydzieści sekund, wyjdę, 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 spokojnie. O, stary, dziękuję ci. Dziękuję ci bardzo, widzowie, zostawcie łapę w górę dla Rafy, bo tutaj poświęcił Robuxa na to.
Dobra, ja też muszę swoją bazę zablokować. trzy, dwa, jeden, let's go. Zablokowałem znowu na sześćdziesiąt sekund. No trzeba tego pilnować. I tutaj wyszli stąd, ale mamy kolejną tutaj, kolejną... O, stary, jakie tu są fajne rzeczy. Tylko pytanie, czy to na pewno jest dobre. Już wylogowała, szkoda.
Poczekaj, ja teraz patrzę, żeby tu coś fajnego się pojawiło, żebym ja mógł to kupić, bo mam dwa miliony dolców, ale po co człowieku mnie nawala? Przecież ja nic ci nie robię, gościu, weź ty się ogarnij. O, ktoś kupił jakiegoś Nubiniego, o, jest balerina legendarna.
Ballerina cappuccina.
Kupiłem, czemu nie? Zapraszam do bazy. Bobrito Bandito, zapraszam do bazy.
Bandito Bobrito.
Lirili, zapraszam do bazy.
Lirili larilà.
Kupię Trulimero Trulicina, zapraszam do bazy. No i ty, fajna ekipa mi się robi. Nie sądziłem, że w pierwszym, że tak powiem, podejściu już takie rzeczy tutaj będą. No jakbyśmy nie ukradli tego Bombiniego, no to byłoby ciężko.
Cały czas wychodzi to samo, ale legendarny wychodzi za pięćdziesiąt mi-, za pięćdziesiąt minut, za pięćdziesiąt sekund.
Orangutini ananassi.
Za sześć minut wychodzi mityk, ale no na mityka to raczej mnie nie będzie stać.
Ty, stary, ja właśnie kupiłem tego orangutana.
Bambini crostini.
Ej, ten gościu coś mi mówi, że jesteśmy przyjaciółmi, nie? Żebym go dodał, bo on mi chce chyba coś u... Stary, czekaj, jak tu się czat włącza? Siema, o co ci... O co ci chodzi? Siema, o co ci chodzi? Ty, gościu, o co ci chodzi? Widzowie, rozmawiamy tutaj z ziomkiem. Ja... Jakimi przyjaciółmi? Co? Nic, gościu, nic, nic. Ja nie wiem, ja nie wiem, co ty to... Dobra, widzowie, wygląda to całkiem dobrze. Rafa, chcesz może jakiegoś fajnego tego? Chodź, zabierz sobie tego orangutana ode mnie, to będziesz kupę kasy zarabiał.
Dobra, ja pierwszy co, to muszę sobie kogoś sprzedać. Czekajcie, dwadzieścia dwa, dziesięć, dobra, weźmy tego, sprzedajmy za dwa tysiące, proszę bardzo. I mamy tutaj jeszcze cztery i pół tysiąc, dobra, to też sobie sprzedamy, żeby mieć miejsce i tego tak samo. No i lecę do Zakrzaka, jak chce mi coś dać, no to skorzystam oczywiście z okazji i wej-, wezmę najlepszego tutaj. Czekajcie, co jest najlepsze? sto, sto, ej, milion?
Avocadino.
czterysta tysięcy, ja chciałem go kupić wcześniej. Dobra, biorę tego, co chciałem kupić.
Orangutini, o, no to jego, ta, bierz, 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 stary, na spokojnie go bierz, czekaj, ja tutaj patrzę, co fajnego wychodzi, jest kolejna balerina.
Ballerina cap.
Tung Sahur, co tu się odwala? Y, udało ci się?
A ta, ta, ja zabrałem, ale patrzę jeszcze, co tu jest w sklepie. No widzowie, będziemy tu kupować coś fajnego, ale to nie teraz. Mam dwieście trzydzieści cztery tysiące, dobra, weźmy... Aha, dobra, to jest za cztery tysiące, pięć tysięcy. Za cztery minuty wychodzi mityczny, więc musimy, musimy się na to... No, musimy po prostu na to poczekać.
Za cztery minuty mityczny, to to jest pokazane. Dobra, no to cel jest taki, widzowie, że kupujemy mityka, po prostu kupujemy mityka, ja tutaj lokuję bazę. No wydaje mi się, że będzie mnie stać. Jestem w sumie ciekawy, czy ciebie będzie stać, ale jak wziąłeś tego orangutana ode mnie, to raczej może, może być cię stać. I faktycznie to jest tak pokazane, no, czyli na... Aha, czyli tutaj idą słabe. Dodaj dziesięć minut, a o co chodzi z tym bubblegum? Nie rozumiem, o co chodzi. Ej, Legendarny, pa! Chimpanzini Bananini.
Chimpanzini
Niech wjeżdża, niech wjeżdża do bazy.
Ja tu staram się coś kupić, mam czterysta tysięcy kasy, ale nie idzie nic drugiego, słuchajcie, nie idzie nic drugiego, jesteśmy... O, Zakrzak jest pierwszy na serwer. Ej, ktoś mi ukradł, ktoś mi ukradł! Gościu, chodź tu, chodź tu. O, o, nie, nie, o, ty no, ja tu poczekam na to. Ja poczekam na niego i mu kradnę coś. Nie ma, nie ma lekko.
Ale co, co ci ukradł?
No właśnie, ukradł mi, wiesz co, nie wiem co to było dokładnie, ale coś mi ukradł. Czekam aż on wyjdzie. Stoję zaraz tutaj koło szyby, byku, wyłaź stąd i ja sobie zabieram w takim razie mm, za pół miliona. To za pół miliona bierzemy.
Fluri Flu.
Czekaj, poczekaj, on tu jest w bazie, czy nie?
On właśnie teraz wyszedł i trzydzieści sekund mamy na to, żeby tutaj ukraść.
Chodź, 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 stary.
Ukraść.
Pujemy, wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj jak do siebie. Wjeżdżaj jak do siebie.
Dobra, zabieram, mam to, mam to, ty, sam tego chciałeś, gościu, ma, sam tego chciałeś, ja się wylogowuję z gry, let's go, blokujemy, nara.
Bombardiro Crocodilo.
<laughs>
Widzowie, łatwo, łatwo na typa, po prostu łatwo.
Berry Berry Bicus.
Ty chłopie, on tu z jakąś sprężyną mi lata, ty co, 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 gościu, weź mi stąd odejdź, weź mi stąd odejdź. On coś będzie kombinować, musimy uważać.
Słuchajcie, ja lokuję moją bazę, no poczekamy na tego mityka za dwie minuty, mam nadzieję, że uda się go kupić, bo... Bo ja nie mam miejsca, poczekaj, co jest najgorsze aktualnie u mnie? Ej, ten Lirili jest najgorszy, więc ja go sprzedaję, elo.
Boneca Ambalabu.
Ja się tu z nim nawalam, nie wiem, nie wiem po co, ale, <laughs> ale dobra, jeszcze cofam do bazy i ją zamykam, bo zostało dziewiętnaście sekund, chociaż nie wiem, czy jemu się to nie zablokuje pierwsze. Ej, on tu czeka, żeby mi to zabrać z powrotem. Dobra, zabierzmy sobie przynajmniej kasę, jakby chciał to zabrać.
Jak widzicie, mityk pojawi się za minutę dwadzieścia.
pięć. Zablokuję bazę, blokuję, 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 zablokowana baza. Jak u ciebie, Zakrzak, ile ty masz kasy? pięć przecinek pół miliona, no. A, ten gościu wyszedł. No, przegrał ze mną.
Dobra, raczej moja baza jest bezpieczna, bo tam na minutę zablokowałem, więc mam dwadzieścia sekund. Uuu, ty, Glorbo Frutodrillo, jakiś legendarny. Ale słuchajcie, my czekamy na mityka, widzowie, dwadzieścia sekund. Rafa, czy on tam do mnie chce wbijać?
Właśnie tutaj już chyba nikogo koło ciebie nie ma. Tak, nikogo tutaj nie ma, więc na luzie, na spokojnie. Ja muszę sobie w ogóle... Czy on mi ukradł, czy mi się wydaje?
Glorbo Fruttodrillo.
Tak, tutaj gościu chyba mi ukradł coś, ale ja nie miałem... Czekajcie, ja to miałem? Nie, ja tego nie miałem, to nie wiem. Sobie.
Gangster Footera.
Czekaj, przerywam szybko, bo ma być mityk, ma być mityk. Dobra, balerina, kupuję legendarkę.
Ballerina Cappuccina.
I mity... Stary, nie gadaj, że on to kupi. Ty, walnął mnie. Czekaj, Rino.
Rhino.
Ej, kupiłem dwa jakieś kozackie, legendarny i mityczny. No, o nie, ty, okrada mnie, okrada mnie, stary, okrada mnie. Ej, jest u mnie... Kolego! Oj nie, co, i co teraz, co teraz?
Dawaj go tu do rogu, dawaj, dawaj, dawaj go tu do rogu, <laughs> żeby leżał cały czas.
Ty, ale w ogóle on, on wziął najgorszego, on wziął tego Perucello Lemoncello. A gdzie on jest? Zniknął. No i łatwo z nim. Czyli ten odcinek kończymy na kupieniu Rino, Tosterino, Baleriny, chłopie, ukradzeniu Guziniego. E, jak chcecie więcej, dajcie znać. Mocno odklejony tryb. Trzymajcie się, do następnego piątku.